Witam. Zapraszam na Ninja Legends. Gierkę bardzo fajną. Jeżeli wam się podoba, subskrybujcie i dajcie lajka. I napiszcie, jaką grę wam wyprowadzić na Robloxie następną. Dobra, no to tak. Ninja Legends to jest gra fajna, na początku fajna bardzo. Trzeba w niej zdobywać ninjutsu i różne i pieniądze i ci, żeby awansować w rangach. Ja jestem cienia. Dość wysoko nawet. Ale jest to bardzo ciekawe. Bardzo intensywna gra. A co najlepsze, nie trzeba płacić, żeby być dobrym w niej. Aha, w ogóle mam takie bardzo fajne pety. Kilka mam ich. Jak będzie ktoś chciał, w komentarzu nick, wylosujemy następny odcinek i zobaczymy, kto je dostanie. Generalnie w tej grze również trzeba wchodzić na wyspy wyższe, żeby odblokować rzecz. Właśnie wchodzimy na pierwszą wyspę. Żeby zdobyć kolejny tytuł. Nie pamiętam jaki, ale zaraz się przekonamy. Więc co, zapraszam do miłego oglądania. Dobra, mamy wyspę. Idziemy kupić wszystko, co potrzeba i na kolejną wyspę. Bo w tej grze za każdą wyspę coraz, coraz więcej pieniędzy się dostaje, więc się opłaca iść na samą górę. Dobra, kupione wszystko? Wszystko, dobra. Są gdzie są jeszcze pojedynki na arenie, ale no nie po to tu jesteśmy na razie. Dobra. Trzeba kupować skille, żeby wyżej skakać, być niewidzialnym i shurikeny, to też ważne. Shurikeny to jest bardzo ważna broń, no daleko, jedyna w sumie. Bardzo fajna. Nie, nie chciałem tego kupić, Jezu. Dobra. Idziemy na kolejną wyspę. Dobra, na kolejną. Raz, dwa, trzy, cztery.
No, kurde. Spadłem. Najgorsze tak się spada. Trzeba się znowu wdrapywać na samą górę. Dobra, lecimy. Jeszcze jedno. Pięknie. Aha, miałem dodać, w tej grze również są takie jakby frakcje, można powiedzieć. Jesteś dobry, masz dobre moc ninja albo zła, ja należę do tej złej. Zależy od karmy, jaką wybierzesz, za zabicie ludzi. Jeżeli wybierzesz za duszę, to teraz wybierzesz za zabicie ludzi, dobrą karmę, to będziesz miał dobre dusze i będziesz miał różne umiejętności związane. Tak samo również z tymi, co z mrocznymi umiejętnościami. I to każde są zbalansowane, żeby nie były zbyt OP i żeby nie było za słabe też. Więc opłaca się, bo to fajny boost. A ja zawsze muszę być Dragon Warrior, potrzebuję 150 P. Więc teraz pójdę. To jest trochę mało. S, I, C, C. Mało. Idziemy na następną wyspę. Trzeba dostaję 11 teraz jumpów. Pod skillami. Tak, dostaję 11 jumpów. Dobra, lecimy.
Dobra, na zimową wyspę. Wyżej. Wyżej. Generalnie ja bym chciał się dzisiaj na tym odcinku dostać na fioletową wyspę. Nie tą co pod nami, tylko tą wyżej. To jest tam podobno widziałem, że jest 200 karmy można zebrać. Minus, a mi się bardzo przyda karma. Do moich tych umiejętności mrocznych, więc no, trzeba się będzie postarać. Dobra, następna wyspa jest zimowa. I jest piaskowa, ale nie jestem pewny. Przekonamy się. Tutaj w tej grze rebirthów nie ma, ale rangi, które się zmieniają, na przykład ja mam tą legendę i wcześniej legendę cienia i wcześniej miałem Dragon, to nie jest Dragon Warrior. To są takie jakby rebirthy, ale zostają ci shurikeny, ale umiejętności nie zostają, ale dostajesz boost zależny. Na początku jest 2, później 4, a ma 260. Więc opłaca się. O, tu jest dla karmy właśnie takie jedno stanowisko. Ale tej dobrej, ja mam tą złą. Więc no. Bo doskoczę tam. Doskoczę. I jesteśmy na wyższej wyspie. Co jest? Czemu nie działa? No, ktoś chce się trade'a? O. Już nie chcę. Czemu nie działa to? Wszystkie pasy. Co jest? O, działa. Już działa. Mr. Santa. Dobra, kupujemy. Znowu? Bóg? Nie, no nie mam. Nie. Działa to? Bo wszystkie pasy kupiłem. O, dobra, jest, już się odbugowało. Więc nie mogę? Mogę. Właśnie, mogę. Czy wszystkie kupiłem? Kupiłem, dobra. No i dostaniemy?
A, znowu błąd mamy, nie wiem, chyba coś z internetem jest, no ale trudno. Jest. No, z internetem brakuje. Strasznie. Dobra. Idziemy dalej. Dalej się wspinamy. Już będziemy mieli razy 4, 13 double jump albo 14. 14 dokładnie. I niewidzialność na 40. Dobra. Lecimy na górę. Na czerwoną wyspę lecimy. Jeszcze jest niewidzialność, ale to taki mniej ważny. No jak ktoś cię tropi, to wtedy się przydaje, ale tak to no, taki średni skill, ale warto go używać. No. Lecimy. Dobra, już blisko ta wyspa, znaczy daleko. Bliżej na dół niż na górę. Nie, nie chcę na arenę. Później. No i widać, że mój widz gra. Borso. Do mnie. Znajomych wcześniej, w kilku poprzednich odcinkach napisał na prywatny do mnie i poprosił. Więc go dodałem. Lecimy. Dobra, już prawie jesteśmy. Nie teraz. Nie zdążyłem, naprawdę. Naprawdę. I na sam dół, tak? Wow, świetnie. Fajnie. Moje ulubione. A, jeszcze zliczowałem prawie. Super. Mogłem tak sobie robić tak samo i tak byłoby wyszło to samo. No, my bad chłop napisał. Chyba coś myślał, że coś może. Dobra, idziemy dalej, tylko sobie po farmie jeszcze trochę tego. Kij sobie po farmie. Jak to coś jest? A nie, znowu lagi pewnie. No ale cóż, no taki trzeba pracować w każdym terenie. No oczywiście.
Już dostałem ci. Tundra. Tundra. Nie, czekaj, była inna? Nie. Nie, bo ja się wspinałem na tą wyspę. Na Eternal, no właśnie. Tak, teraz lecimy na tą wyspę. Nie, nie. A w sumie tak, chcę pójść na arenę. Pokażę wam bardzo fajny trik. O. I proszę. Jest delikwent? Nie ma. Nie ma. Nie ma ziomeczka. Zauważyłem, że właśnie można strzelać podczas atakowania, więc to taki smaczek. Jakby to powiedzieć. Taki easter egg, o. Twórcy go nie naprawili. I właśnie mam tą niewidzialność włączoną. Dobra, połowa jumpów już zużyta. O Jezu. Ciężko czasami zobaczyć swoją postać, ale jeszcze trochę mi zostało. To mam chyba na minutę prawie mam całą tej niewidzialności. No jeszcze czarne to nie widać mnie za bardzo. No dobra. Lecimy dalej. Nie poddawać się trzeba. A jeszcze ta muzyka w tej grze jest super. Aha. O, dobra, już mnie widać. Lecimy. Już prawie jesteśmy na tej wyspie. Nie teraz. Reject. No gdzie ty lecisz tak? O. Stoisz. Jeżeli się ruszy, jak na ciebie wyląduje, to... Okej, najpierw trafi. Dobra, wylądowałem. Idziemy wyżej. Teraz na lava pit idziemy. Dalej, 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 dalej. Prawie jesteśmy. Chyba doskoczę bez lądowania. Tak, bez lądowania spokojnie doskoczę. Pięknie. Tun, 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 tun. Jesteśmy na wyspie. Pięknie. Kupujemy zaraz wszystko. No co mnie stać oczywiście. Czyli wszystko, dokładnie.
Dobra, i co my tu mamy? Okej, dobra, wszystko. OC, dobra. OC i to jest... No kurde, ja tego nie chciałem kupić. O, dostałem mini sensora, super. Tylko szkoda, że nie chcę to kupiłem znowu. Nie wiem, tego kupować. Dobra. Tu chyba dostajemy raz 20? Nie, razy 17 jumpa. I na, no prawie minutę to było. No jakiś shuriken kupić? Dwa mogę, okej. Dobra, lecimy. Teraz na następną wyspę. Na piaskową. No, szkurde. To niestety te chmurki wybuchają. Trzeba się wcześniej czy później z nich ewakuować szybko. Żeby ci nie odepchnęły w dół. Żebyś nie musiał znowu robić tego całego progresu. Więc przydałoby się. Jeszcze trochę. No właśnie o tym mówię. Pomimo, że szybko z niej odleciałem, to i tak nie uderzyła. Nice. W górę. W górę. W górę. Chyba na tą doskoczę wyspę. Tak, na spokojnie do nią doskoczę, na tą tutaj malutką. Jest. Pięknie. Lecimy wyżej. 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 A tu jest do treningu znowu. Dla minus 250, no to na później karma będzie. Wyżej. Lecimy. Wyżej. Lecimy. Wyżej. Lecimy. Wyżej. Lecimy. Wyżej. Lecimy. Dobra, chyba zdążę na wyspę. Dam radę na wyspę. Dobra, nie trzeba na się zatrzymać. Dobra, jesteśmy na wyspie. O, sekret. No, wląduję na wszelki wypadek, okej. Nie. Sekret. Macie kod, jak sobie zastosujecie wideo, to będziecie go widzieli, ale no ja go nie widzę niestety. Dobra. Jesteśmy na tej wyspie teraz. Pięknie. Wszystkie kupione, wszystkie z tej wyspy, dobra. Kupuję wszystkie pasy. Pięknie. Podwójne kosy mam. Mam DC, już mnie stać na rebirfa, ale nie, nie, nie. Puszujemy wyżej. Do końca odcinka chcę się wejść na wyspę. Tak. Pięknie. Ała! Jak on mnie zabił? Aha, no to super. Dobrze wiedzieć, że mnie zabił.
Jaki to ja byłem? A ja byłem na Sandstormie, to chyba na tej wyspie muszę, na tą chcę się dostać. Skystorm Ultranus Island. Yes. Wiem wszystkie skille? Tak, wszystkie skille. A muszę sprzedać. O, to jest 2000 XP dla petów. Nice. Pets. No. Bardzo mało. O, skąd ja to mam? No nieważne. Lecimy wyżej na niebieską wyspę. A dobra, na jakąś chmurkę se usiądziemy. Nie wiem jaką. Nie na tą. No to chyba sobie nie na żadnej nie usiądziemy. Revenge. Brada, revenge to się nazywa. Nie będzie mnie jakiś chłopek bił. Co myśli, że jest kimś. To czy ja kupiłem wszystko stąd? Nie jestem pewny. A, tak, bo to jest movement speed jeszcze. No dokładnie, dobra, idziemy. Niebieska wyspa na nas czeka. Połowa jumpów. To się teraz zaczęła ruszać, okej. Dobra, no tu nie doskoczę malutką. Spokojnie. Teraz na tą spróbuję doskoczyć, ale nie wiem, czy już mi się uda. Nie no, chyba się uda. Nie no, uda się na spokojnie chyba. Ta, easy, na spokojnie. Teraz chyba na tą pójdziemy. Nie wiem, czy dostanę. Nie dostanę się na spokojnie. O czym ja się martwię? Nie. Dobra, lecimy. Ten odcinek może być dłuższy trochę, no bo... Albo nie, zrobiłem go na dwuczęściowcem. Po prostu. Jak dotrzemy na tę wyspę, to na tą część zakończymy. Ale będzie druga część jutro wstawiona, w której dokończymy mój cel, który sobie postawiłem. By zdobyć na niebiesko, na fioletową wyspę. No i tak nie uderzyło. Czy na fioletową tamtą. Nie pamiętam nazwy. Dobra.
Okej, to trzeba się ruszać. Okej. No i tak mnie uderzy, tak mnie złapało. Na wyspę, one są najbezpieczniejsze. Dawaj. Jeszcze. Chwilkę. Jak będziemy. Aj. Uda się na tą wejść. No zaczęła się teraz ruszać, dobra, ale zdążymy. Dobra. Jesteśmy na Thunderstorm Island. O, dusze są tutaj, no super. Dobra. To by było na tyle ten odcinek. Do zobaczenia jutro.